Znaczy na początku to bym chciał pozdrowić moją przyjaciółkę Wiktorię, bo wiem, że ogląda. No i pytanie mam takie szybkie do włodarzy, żeby odgrzać trochę temat walki włodarzy, bo wiem, że teraz jak Michał zrzucił trochę kilo, to jednak ta walka będzie trochę bliżej. Już widzę, że Wojtek trochę kręci głową, ale no jednak fajnie byłoby zobaczyć takie zestawienie.
Czemu nie chcesz się bić, Wojtek?
Tyle ode mnie.
Już o tym ostatnio z Michałem rozmawialiśmy, że jakby do tej walki doszło, to chyba Fame by się rozpadł.
Mi się wydaje, że to jest jakby taki kejsik, że zawsze byłby ten jeden włodarz, który przegrał tą walkę i nie potrzebujemy chyba tego. No i poza tym Wojtek, już chyba też publicznie rozmawialiśmy o tym, że jednak coś tam z serduszkiem, nie?
No jest ostatnio lepiej, ale i tak się szykuję do zabiegu ablacji pewnie po wakacjach. Jeszcze zobaczę, czy będę robił, czy nie, bo ostatnio jest lepiej. Natomiast czy ta walka byłaby nam potrzebna? Myślę, że nie.
Zróbmy tak, że nie mówimy nie, ale niech Wojtek będzie też w pełnej kondycji, miał te problemy z sercem, więc fajnie jakby gdzieś tam dokończył to tak, żeby w perfekcyjnej formie po prostu on by musiał wyjść, nie?
Czyli ogarniecie to, jak zbudujecie struktury.
Jeżeli tak, to na pewno właśnie w takiej formie, żeby czuć się komfortowo. Michał też mega dobrze teraz wagę zbija. Już wygląda naprawdę fit. Coraz lepiej.
Nie no, bez przesady, ale jest git.
No, jest lepiej.
<laughs>
Dobrze, Pasta, bardzo
Zobaczymy.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.